Śmieszne wypadki w G T A cztery. jeden. Moje auto zgubiłem. Dwa. Jadę ulicą. What the? What the fuck? Trzy. Złapcie mnie, złapcie mnie, złapcie mnie! Cztery. Uitu, uitu.
Whatever you say, officer.
Co, co się dzieje? Pięć. Uhu. Ciołki. Się tak wiedzą, że mnie nie zabiją. O, przejadę sobie przez stację benzynową. Albo w to uderzę. O! Sześć. Co ty? Nie! O, what? Siedem. Jadę ulicą. Na pewno mi się teraz uda. Udało się! Jej! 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 O, blach! Czemu mi bla... Ej, no, no, to nie fair. Mi zawsze blacha odlatuje, kurde. A może by... A może by komuś inna... Nie! Osiem. Myk, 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 kiedy inni tańczą i biegaj, biegaj, biegaj. Bo ty dziwko mnie nie złapiesz i jestem niepokonany. Bo mi się nudzi, bo mi się nudzi. I tańcz, tańcz, tańcz. Jezus, jak to ślizga! Nie! Jolol! Dziewięć. I jadę ulicą. A mam pistolet? O kurde, nie mam pistoleta. Patrz, lol. Co to zgasł? Przepchniemy to? O kurde, nie udało się. Musimy jeszcze raz tam iść. Ło, nie ma to jak trzymać się w powietrzu. I w powietrzu byłem? Jakim cudem ja w powietrzu byłem? Ło, jestem w powietrzu! Dziesięć. Uuu, mam shotguna, mam shotguna, mam shotguna. Będę teraz rozdupcał wszystko. Uuu, ut! Uuu. Mamusia teraz musi to posprzątać chyba. A co się stanie, jak szczelę... Albo nie. O, w to, w to szczelę. Będzie cieka...
I tak to by było, to by był pierwszy odcinek z G T A cztery, pierwszy, znaczy śmieszne wypadki, jeśli chcecie dalsze odcinki, piszcie mi w komentarzach. Jak ja kocham tę grę, jak ja kocham tę grę. Kole, czekajcie na kolejne odcinki, odcinki będą się ukazywać co miesiąc, co miesiąc albo co dwa. Góra miesiąc. No i tak, jeśli spodobała Ci się ta seria, daj łapkę w górę oraz, oraz suba! Won, bo tutaj mnie kochają mnie ludzie tutaj. Jestem dla nich wspaniały. Trevor, Trevor się pierwszy. Uuu, sorry. Idź, idź na schody, ja pierdzielę. O, zjeżdżalnia!